Wyślę?
To może apel daj do prezydenta miasta Gdańska.
Nie, nie będę dawać, tylko listownie prześlę. Natychmiastowe. Wiesz, zdjęcie.
O to, tak?
Tak, i zamknięcie galerii tej całkowicie. Bo jeżeli ja będę tak wisieć, napiszę na ścianie z gołymi kobietami, niech one sobie wieszają się, ja im nie żałuję. Ale mnie proszę nie wtrącać w to. Ja bardzo proszę, ażeby dyrektor galerii to natychmiast zdjęła, a nie, to będzie zamykana.
W trybie natychmiastowym.
Tak?
Tak. Ja tego...
Zamknę,
Inaczej tego ja nie widzę.
a jak ona nie zamknie sama, to pójdzie do sprawy tu, w Białymstoku. Nie ja będę jeździć, tylko dyrektorka będzie przyjeżdżała tutaj.
Dobra, Krzysiek, teraz od Mateusza list.
Tak.
Od kierowcy jakiegoś. Ty słuchaj teraz. Witam, panie Krzysztofie.
Kira, tak?
A ja nie wiem. Zaraz zobaczymy. Bo nie czytałem tego. Witam, panie Krzysztofie. Zwracam się do pana, aby mógł mi pan wyjaśnić kilka przepisów z prawa czasu pracy kierowców. Wiem, że pan jako stary, doświadczony kierowca, mechanik, po niejednym kraju w Europie jeździł.
O, przerwę, ale chcę tobie powiedzieć, wiesz co?
Co?
Ty mówisz, że ja nie mogę się zatrzymywać i nie mogę rozmawiać. Możesz. Możesz. Tam, gdzie mają autobusy wszystkie i dalekobieżne, i niedalekobieżne,
Na przystanku można się zatrzymać?
masz prawo 5 minut, włączasz awaryjne,
Nie, na przystanku nie masz prawa.
masz.
Nie masz prawa.
Ja jechałem, jeździłem wiele razy, wszędzie po Polsce.
No.
Do mnie i mama dzwoniła, i ja nie miałem tego już, jak Rafał ma, później kupiłem sobie. I wiesz, ja jadę, skręcam na luz, hamulec ręczny, awaryjne, włączam. Policja radiowóz stał, podchodzi policjant do mnie. Dzień dobry. Otworzyłem, pół, słucham. Panie, a tu można stawać? Można, panie. Można, w każdej chwili. Autobus się trzyma. Do 5 minut mam prawo stać.
Tak powiedział policjant?
Ja do policjanta.
I co on?
Ja. Zobacz pan przepis. Masz pan przepis ruchu drogowego?
I to tak jest?
Jest.
Nie.
Jest. Już dawno, dawno. I wiesz co?
On znalazł, pisze do kolegi, bo na okularach, nałożył okulary. Każdy kierowca osobowy, od osobowych do ciężarowych do ponad 3,5 ton, ponad 3,5 ton, tak jak Jelcze, Kamazy i tak dalej, teraz tiry i tak dalej, mają prawo zatrzymać się na przystanek, włączając światło awaryjne.
No to ja nie wiem, ja nie znałem tego przepisu.
Dziękuję panu.
Dziękuję.
Ja mówię, a gorąco było, to ja okno otworzyłem, butelkę wziąłem, napoju. Co pan pijesz? A ja mówię, napój.
A trzeba było powiedzieć wódkie.
Co?
Wódkie.
Nie.
Trzeba było tak powiedzieć.
Nie, nie, nie. Ja nie lubię kłamać. Ja prawdę powiedziałem, napój. Widzisz pan, co piję? A jeszcze zachciało się zjeść, to dalej może większa będzie pętla. To stanę i zjem.
Dobra, Krzysiek, czekaj.
Ale czekaj.
Bo tutaj ważna kwestia.
Ale 5 minut. Ja mówię, jeżeli po 5 minutach znak wystawiam z tyłu. Awaryjny. Dalej pan przeczytaj. I dalej pisze. Jeżeli samochodem kierowca nie może dalej się poruszać, po 5 minutach wystawia znak drogowy awaryjny.
Czyli kwadrat.
Co?
Kwadrat?
Kwadrat ten.
No.
Metr od samochodu. I stoi znak. I każdy kierowca z tyłu jadąc widzi, że samochód jest popsuty. Ja tak robiłem, tylko nie popsuty. Patrzę, a ponad 5. Za znak metr dalej postawię, a radiowóz znowu jedzie. I na sygnałach ktoś zadzwonił, żeby jechali. Przyjechali. Dzień dobry.
Dobra, Krzysiek.
Ja mówię, dzień dobry. A co się stało, panie? Ja mówię, no troszeczkę trzeba zobaczyć. Maskę podejmę, zobaczę silnik. Bo coś nie chce się nie zapracować samochód. A mógł zapracować. Ja, dziękuję. Ale będziesz pan robić? A mówię, jak nie, to ja do bazy zadzwonię z telefonu. I wtedy to przyjedzie mechanik z Białegostoku. Mówię. Ale daleko. To nic, panie.
Dobra, stop, stop, stop.
Mechanicy pracują dzień i noc w naszej bazie.
Wystarczy. Stop. List. Cicho.
Proszę zatem, aby wyjaśnił mi pan, jak to jest z czasem odpoczynków w ciągu dnia, bo jedni mówią, że maksymalnie w ciągu doby muszę pracować 15 godzin, a mi czasami już po 10 chce się spać, a oni każą jechać, bo mówią, że towar ważniejszy. W ciągu dnia mówią, że mogę tylko 45 minut mieć pauzy, a to ledwo po lekkiemu się udaje zdążyć, a co dopiero po ciężkiemu, czy mleka się napić albo śledzia zjeść. Wyliczają mi czas spania. Co to jest 9 godzin na spanie? Jak to trzeba nogi umyć i dzyndzlem się pobawić, a gdzie dopiero znaleźć czas
Z Nilem pobawić się.
na oglądanie pana w internecie. Proszę również, żeby pan mi wyjaśnił tą obsługę tachografu, bo kiedyś to można było tarczkę za okno wyrzucić, nową napisać, a teraz karty nam dali z plastiku po butelkach, z mleka i nie wiadomo jak to robić. Na sam koniec niech mi pan również powie, gdzie ten magnes się przykleja, bo mimo tego wszystkiego to czasu brakuje, a Rumuny <laughs> mają magnesy, tylko nie chcą powiedzieć, gdzie go dać. Lubię słuchać pana...
Nie powiem tego, gdzie magnes się przykleja.
Czekaj, dokończę. Lubię słuchać pana opowiadań, więc z chęcią też posłucham, jaki towar pan woził i czy był pan kiedyś w Beneluxie albo w Hiszpano-Portugalii. Może zna pan również dobre miejsce, gdzie można dobrze zjeść we Włoszech. Pozdrawiam pana oraz Jacka z dalekiej Czechosłowacji i proszę dla mnie o modlitwę do świętego Krzysztofa w intencji wszystkich kierowców. Z wyrazami szacunku Mateusz Woźnica z Żółtego Dafa.
O, powiem tak.
Pozdrawiamy ciebie, Mateusz. Jak z tym czasem odpoczynku jest? W ciągu dnia?
Z czasem odpoczynku 8 godzin i możesz pan zjechać do byle jakiej bazy.
Ale 8 godzin masz jechać czy odpoczywać?
8 godzin masz jechać.
No.
Później hotel
Ile czasu na odpoczynek?
8.
8, tak?
8.
To oni go oszukują.
8 na 8. Tak.
Mhm.
Nie masz prawa pan dalej się poruszać. Możesz pan sobie odpocząć, położyć się, pojechać na plażę, czy rowerkiem wypożyczyć, bo można wypożyczyć, czy takie są samochodziki takie, że porusza się kierowca, że nie normalny samochód, tylko takie, jak to powiedzieć, takie wózki, nie wózki, coś takiego teraz. I Nic nie zmieni pan termografu, bo to jest karalne. I to srogo karalne. Normalnie niech idzie, kartę wpisz, idziesz do swego tam przełożonego, gdzie masz towar zawieźć, albo gdzie odpoczywasz w hotelu. Bierzesz kartę, jemu na stół, do portiera albo stróża, do stróża. Proszę mnie się podpisać. On musi się podpisać, o której godzinie zaczął stać pan, o której w hotelu, ile godzin, to wiadomo, 8 godzin. On napisze panu, że musisz spać, co jeszcze. No i tak dalej, tak dalej. Opiszę panu w uwagach, bo to w uwagach on będzie pisać, że kierowca zmęczony, i tak dalej, i tak dalej. I pan normalnie śpisz 8 godzin sobie pan.
Czyli 8 jedzie, 8 odpoczywa.
Tak.
A powiedz mi z tym magnesem teraz.
Magnesem to nie zdradzę gdzie, bo to jest karalne.
Ale to jaki to magnes? Taki, co w lodówce? Taki magnes?
Nie powiem. Nie powiem tu. Bo to dla ja będę karany, bo ja robiłem to. Ja robiłem.
Ale to do koła się przyczepia? Do czego?
Nie powiem.
Nie powiesz?
Nie zdradzę. A jeśli jest nagrywany film, to tym bardziej nie powiem. A ja wiem, gdzie to się przyczepia.
Dobra.
I to, no nie będę mówić dalej. Co się robi i tak dalej, i tak dalej. Bo Jareczek taki chytry chce wyciągnąć. Tak,
Ale bo ja jestem też ciekawy, no.
Chcesz sobie, jak gdzieś pojeżdża, jako
A po co mi? Ja tirem nie jeżdżę.
i chcesz, ja ci bez kamery powiem.
Ale mi czasu nie mierzą.
Co?
Mi czasu nie mierzą, ja jeżdżę ile chcę.
No ale czy powiesz dla kierowców i tak dalej.
Nic, dobra, nie chcę wiedzieć. Czy był pan w Beneluxie?
Powiem tak. Nie, nie byłem.
A w Hiszpano-Portugalii?
Nie byłem.
Też nie. A może zna pan miejsce dobre, gdzie można zjeść we Włoszech?
We Włoszech? U papieża.
Tam byłeś.
Tam byłem.
Dobrze karmili?
Tam hotel jest koło papieża.
I nakarmili?
O, tam jedzenia fulum.
Czyli tam. No dobra.
On ma plac dla podróżujących i wiozący towar.
Zajeżdżasz, idziesz do hotelu jego z kartą drogową, chcesz przenocować. Nawet przyjdzie, chodził Ojciec Święty Jan Paweł II do nas przychodził, do kierowców podróżujących. My modlili się razem z Ojcem Świętym. Tam w hotelu była ta, nie salka, ale taki kościół był.
Kaplica.
Co?
Kaplica.
O, kaplica taka była, wiesz? I każdy sobie po cichu. Msza była, wszystko. I
A na tacę zbierali też?
co?
Na tacę zbierali?
Ja dawałem.
Tak?
Zbierali.
A kto zbierał? Ty chyba.
Nie.
Nie?
Nie, zakrystian zbierał tam od papieża. Trzech zbierało, bo dużo ludzi, bo
Trzech kierowców, trzech zbierało.
no, kierowców to było multum. Ale moje trzech zbierało od papieża. A ja zawsze dawałem $5. I papież jak się dowiedział, boczkiem, kroczkiem, kroczkiem, boczkiem, kroczkiem, że ja z Wilkowej jestem kto? Organista.
Jeszcze ciebie chciał może zatrudnić tam.
I mnie zaciągnął na chór. Bo tam chór jest.
To jak to, po włosku śpiewałeś?
Co? Nie, po polsku.
Po polsku?
Po polsku. On odprawiał po polsku.
A co ty tam śpiewałeś?
Co?
A co ty śpiewałeś tam?
Różne piosenki.
Ave Maria?
Ave Maria, nie Ave Maria. Różne kościelne. Tak. I chciał Ojciec Święty mnie poprosił, ażeby ja przenocował w takim pokoiku, wiesz, o tu przypuśćmy nocuję. Ojciec Święty pokój ma, nie? A ja miałem 4 pokoje dalej.
No.
Na tym samym piętrze 4 pokoje dalej miałem. Panie, spało się. Brałem, bo tam duży pokój był dla mnie. Brałem 4 kierowców do siebie.
To w pięcioro byliście?
Co?
W pięcioro tam?
Tak.
I co wy tam robiliście?
Spali sobie radio, telewizor, wszystko. Chodziliśmy, zwiedzali w 8 godzinach, ale Ojciec Święty był łaskawy, dobry dla nas, Polaków, to sam dzwonił do tej firmy naszej, mojej, to nie moje tylko, ale gdzie tam pracowałem.
No ja rozumiem.
To moja.
Bo zaraz powiedzą, o, masz firmę. Nie, ja firmy nie miałem, ja pracowałem w firmie. I tak każdy kierowca mówi, oto moja firma, oto moja firma. Tak my się przyzwyczaili się i moja, moja. Dyrektor aż nas się pogniewał. Raz zebrał,
Dobra, Krzysiek, bo do paczki trzeba.
przyjechaliśmy do firmy, z drogi. Każdy postawił samochód, zrobił zebranie na drugi dzień i mówi tak. Kochani kierowcy, jaka to wasza firma? Bo każdy słyszy, jak za granicą jesteście, to mówicie, to moja firma, to moja firma, to moja firma. Ja mówię, panie dyrektor, tak moja, bo ja pracuję.
Dobra, Krzyśku, to proszę pozdrówmy Mateusza Woźnicę z Żółtego Dafa.
Pozdrawiam Mateuszu, nie bój się, masz prawo, za ten 8 praca, 8 odpoczynek.
On prosi o modlitwę do świętego Krzysztofa.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje. Za wszystkich kierowców podróżujących autokarami, nie autokarami, tirami, nie tirami. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie ucz nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Daj, Panie Jezu i Maryjo Przenajświętsza, szczęśliwą podróż tam, gdzie one chcą jechać, tam, gdzie one chcą podróżować, tam, gdzie one towar wiozą, nasz polski. I żeby one wrócili, do Polski.
Szczęśliwie.
Szczęśliwie, żywi, weseli, no i żeby prezentów nawieźli dla rodziny.
Dziękuję bardzo.
To obowiązkowo dla kierowców.
Także Mateusz, wajchę przełóż i do przodu.
Ja zawsze dla mamusi przywoziłem. Co?
Mówię, Mateusz, wajchę przełóż i do przodu.
No.
Do widzenia.